A tu już chodzi następny. Coś szybko się odrodził. Jeszcze twoje zwłoki tam leżą, no. Taki świr. Oh yeah. W końcu mam ten poziom. Łup po uszatkach prawie zawsze zawiera rzadkie materiały do badań. No, tu się nie włamywałem. Autohakery dwa. O. Kupimy trochę kliszy. Może ze dwie Ewy. Trzeba się pozbyć tej kasy, no. Teraz czego jeszcze tu nie zwiedziliśmy? Powoli, bo trochę szaleję tutaj. Żeby czegoś nie pominąć fajnego. Co jest tutaj? Tutaj jest ten tunel, to nie. Tu byłem. Tu też. Tam na dole nie byłem. Tu jest kod do złamania. Niedobrze, jeśli tu będzie zamknięte, to mam przerąbane. To spowalniacz. Pierwszy raz się przyda. Dobra. Tu jest w środku napalm i azot. Dolary, dolary, dolary. Eee, kupa złomu. Wszystkiego mamy. Pełno. Ha, ha, ha. I nie mamy na co tego wydać.
I'm sorry, Father. I'll do what...
Chodź tu. To jest woda destylowana. Pierwsza sztuka, jeszcze sześć. Nie wiem, ile mam śrutu wybuchowego. Dosyć. Także już trzeba się przemianować na śrut.
A. Dobra. Teraz mamy amunicji przeciwpancernej dosyć. A, to jest kasiora. Ewa się przyda. Ha, ha, ha. Bandaże nie. Dzień dobry. Tu jeszcze nie byliśmy.
On my walk today, I had my first encounter with a pair of them. He, a lumbering palooka in a foul-smelling diving suit, and she, an unwashed moppet in a filthy pink smock. Her pallor was off, green and morbid. And there was a rather unpleasant aspect to her demeanor, as if she were in an altogether different place than the rest of us. I understand the need for such creatures. I just wish they could make them more presentable.
Ta.
One of the children came and sat on my lap.
A ty czego?
I push her off. I shout, "Get away from me!"
O.
I can see the animal moving out of the corner of her mouth is thick and green.
To jest Houdini. To może fotkę ci strzelę.
Her filthy hair hanging in her face, dirty clothes, and that dead glow in her eye. I feel
Chodź tu.
like I never felt before in my chest, bitter fury. I can barely breathe. And suddenly I know it is not this child I hate.
Kupa kasy. Za dużo kasy mam, no. No to się nie spodziewałem narzekać. Już tutaj. Weźmiemy chociaż tą apteczkę. Czy tu nie ma apteczki? Nie ma. To chociaż bandaże. O Boże święty. Idziemy w końcu to, po co, po co przyszliśmy. Tu jest Ewa, dobrze.
In ten years in this dump, I've come to accept a very low standard of life. But even at the bottom of this fish tank, a man must have standards.
Tak. Teraz e, tu jest woda,
The pathetic trou de cul down at Morley Winery has started putting water to his terrible wine.
a tu jest enzym. Najpierw enzym.
Water! When I confronted him with this Party.
No właśnie.
He tells me, Pierre, this is not to worry.
A, wypadł.
The water, she is distilled. It could be worse. I could take it right from the ocean.
One of the children came and sat in my lap.
Trzeba uważać na pszczoły.
I push her off. I shout, get away from me. I can see the Adam oozing out of the corner of her mouth is thick and green.
Genów.
Her filthy hair hanging on her face, dirty clothes, and
Co tu się da kupić? Miejsce na tonik fizyczny.
a dead glow in her eye.
Dobrze. To kupujemy.
I feel hatred like I never felt before in my chest, bitter, burning.
Bo potrzebuję sprzężenia Ewy. Tu jest sprzężenie Ewy. Nie, tu. Coś jeszcze?
I can barely breathe.
Teraz sprawdzimy.
And suddenly I know
Toniki inżynieryjne.
it is not this child I hate.
Znaczy trudność botów, działa kamer, to nie. Działka i boty mam automatycznie, kamery już mają zwolnione, więc to można by kupić. Ach, kit z tym.
Adam acts like a benign cancer, destroying native cells and replacing them with unstable stem versions.
Ula nie przeszukujemy. O!
While this very instability is what gives it its amazing properties, it is also what causes the cosmetic and mental damage.
Tu coś było.
You need more and more Adam just to keep back the tide. From a medical standpoint, this is catastrophic. From a business standpoint, well, Fontaine sees the possibility.
Przeładujmy sobie żel. Znaczy... Ee, azot ciekły. Tak, i tu mamy do pozbierania enzym, dlatego zapiszę tutaj, bo genofagi tutaj są wpieniające. Teraz wyłączamy pszczoły i sprawdzamy każdy ul po kolei. Każdy ul po kolei. Ups. Dobra, kończy się czas. No właśnie. Przestań krzyczeć.
Get back here and let me finish it! Are you trying to make this difficult for me?
Tam ją osy załatwią.
Albo nie. No właśnie, mnie załatwią. Dobra, zadymiarkę włączamy szybko. Szukamy dalej. Dobra, mamy wszystko. Pozbywamy się. Tu jest safe do przeszukania. Szybko, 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 szybko. Enzym. O Boże. Dobra, wypadł stąd. Teraz woda destylowana. Już nie trzeba będzie tak szaleć tutaj. <clears throat> Nie, tu jest wyjście. Tu jest woda destylowana. Nie tu. Tu. No.
Why do they wear those masks? Maybe there's a part of them that remembers how they used to be, how they used to look. And they're ashamed.
Jeszcze nie skończyłem badań tego. Dobra, zhakujemy ją tędy. Mhm. Dobra. Coś jeszcze? Safe. Nie ma autohakera. Niedobrze. Niedobrze. A teraz dobrze. Co masz dla mnie? dziewięćdziesiąt siedem dolców ekstra. Gdzie ja tą kasę wydam? Tego się nie spodziewałem, że będę narzekał na nadmiar kasy już na tym etapie.
Woda destylowana. A tam się idzie na dół. Eee, wino, wino przywraca życie. No to przywracamy sobie życie. Bez sensu.
The children must remain functional to effective producers of Adam.
O, jest automat.
I had hoped to place them in the vegetative state so they would be more pliable.
A się. No to pijemy dalej.
I find being around them very uncomfortable.
Haha.
Even with those things implanted in their bellies, they are still children. They play, sing. Sometimes they look at me.
No.
Stop. Sometimes I
Dobra. Robimy zakupy. Tylko co ja mam kupić? Minę zbliżeniową to tak. To sobie kupimy. Śrutu sobie kupimy. O. Teraz możemy dalej zbierać kasę. Ja mogłem wziąć to pierwsze. Tyle kasiory. Ty cipo. Kit, wypijemy trochę wina. Znowu mam pełen portfel. No Jezu.